Mamy kierownicę do Volkswagena Golfa 7 GTI. Ma już sportowy styl, a naszym zadaniem jest dodanie jej objętości poprzez pogrubienie od wewnątrz, by lepiej leżała w dłoni. Zostańcie do końca. Gotowe. Dzięki pogrubieniu od środka kierownica lepiej leży w dłoni. Jej sportowy charakter podkreśla czarna alkantara w połączeniu z naturalną perforowaną skórą. Wszystko łączy wyrazisty szew performance w czerwonym kolorze. Jeśli uważacie, że i w Waszej kierownicy brakuje objętości, pogrubienie od środka to najlepsze rozwiązanie. Zapraszamy do kontaktu. Namiary znajdziecie w opisie.